Jak się jechało?
Dobrze.
Powiedz, co to za miejscowość?
Mostki koło Świebodzina. Jest szosa, P K P, tam na Berlin, a to na Moskwę.
Gdzie się urodziłeś?
Tu był nasz wróg, a teraz jest tu i tu. Co?
<laughs> A gdzie się urodziłeś?
Tu, w tej wsi. drugiego lutego pięćdziesiąty czwarty.
Ojej, jakie te parleje ładne.
Dzień targowy to był.
Cześć Jacek.
Kopnęło coś na mnie.
Do samochodu chyba dasz, nie?
Ja nie miał
Te, te kaski do samochodu, nie? Weź, weź sobie kaski też do samochodu.
Kasia dzisiaj nie miała patek, a, a,
Tak jak ja po pięćdziesięciu latach pojechałam na...
Ja, dziękuję.
No to my też, ale my po kolei. Musimy zapytać o pozwolenie drużynowego chyba. Czy możemy się tu rozłożyć na, na całym tym?
Oczywiście, że
Tak? A tutaj poza, poza tym, tak? Poza
Tak, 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 bo tu...
Ale powietrze jakie dobre.
Dobra.
No jest, dobre.
No, dzisiaj nasz
A jakie powietrze dobre.
Gościnę i chcielibyśmy zaprosić tutaj całą, całą grupę z kasety. Zrobimy tutaj właśnie
Urodzinowy tort.
Do nich też przyjechali rodzice, tam część już zabrali, prawda?
Tak?
To mają się też, też
Aha, dzieci pozabierali. Aha, też pozabierali, no. Fajnie, grochówka widzę pachnąca jest.
Zrobiliśmy.
Pachnie.
Ale obawiam się, że groch nie jest taki twardy, jak pan lubi.
Tak?
A twardy to niezdrowy groch, bo pęcznieje w żołądku. Groch musi być miękki. No dobrze, taki właśnie powinien być.
Powiedz jeszcze raz, jaka grochówka jest, jaka jest grochówka?
Grochówka?
Grochówka jest Bardzo dobra.
z miękkim grochem. O, dobrze, brawo.
Ale z miękkim grochem niestety.
No dobrze, że nie z twardym. Bo od twardego grochu to batrochu zawsze.
Ale ty macie zioło.
A nie, to ja byłem w tym raju. Nie, a może i...
Można fundament.
No, kiedyś się
Nie jest zła kawa, dobra jest.
Dobra, nie za słodka? Ja tak nie, ja nie lubię za bardzo słodkie, ale troszeczkę posłodziłam, bo Wiesiu lubi słodkie.
Nie. Nie. Nie jest taka za mocna, dobra jest.
Tak?
Ktoś tak się coś tego?
Nie, nie.
Jest druh Boruch.
Nie ma.
Drucha.
Drucha.
Borucha.
Jakiego?
Borucha.
Jest zawiadowca Ruchasia.
No.
Nie ma Golisia.
<laughs> Ale wiecie, ładnie dzisiaj, podobało się mi w kościele dzisiaj tutaj.
Królowo, nalej mi jeszcze.
No.
Podobało mi się w kościele, panie.
Ale ten ksiądz, my się pytamy go, słuchajcie, to ja ten, pamiętasz, Wiesiek, ten kościół?
Ale kościół fajny.
No.
Ja tam, gdzie ty siedziałeś, tylko za tym słupem, jak ja byłem mały, to ja tam raz wlazł w pilotce i zapomniałem ją zdjąć. Ale pilotka nie była ze skóry, ze szmaty. I siedzę i w połowie mszy się kapnąłem, że ja w czapce. Mi tak było durnowato, że głowa boli.
Nie wiedziałeś, czy ściągnąć
A raz tam służyłem do mszy, jako byłem ministrantem, ale nie wiedziałem, co gadać. Ten ksiądz taki starszy, ten z oboku, mi mówi, no podaj to. A ja ministranturę tak. Tak, że niby wszyscy wiedzieli, że tam, bo tam było,
Po
W
trzeba było
łacinie.
łacinie.
gadać po łacinie, omnipotenta Beate Mariae Sancti Apostoli Paulos i tak dalej.
A wy mieliście odpowiadać.
A ja nigdy tego nie wiedziałem, nie? No i ten. A ta piosenka, co dzisiaj leciała tam, co śpiewali wszyscy, Pan Jezus już się zbliża, już puka do mych drzwi, pobiegnę go przywitać,
Pamiętam. To śpiewali trzydzieści trzy, trzydzieści trzy lata temu.
To jest stara piosenka.
ona taka niby nowoczesna, to ja się jej uczyłem w tym kościele na lekcji religii. I
Bo to stara.
Do pierwszej komunii dzieci wspominam zawsze.
tam jak jest ołtarz, który tego Józefa to kupił Józek, a ten ołtarz jak jest, to po lewej zrobili taką zabudówkę, nie?
No, ale jaki...
I tam się wchodziło i myśmy tam mieli lekcję religii.
Mhm.
I z, ze szkoły tam przez ten P G R, nie?
Tak.
Szorowali prosto na resztę, na, tam, do, do kościoła na...
A z kim ty miałeś religię?
No jak to?
Z tym księdzem Tomaszewskim.
Tomaszewski. Tak jest, nie? O, o teatrzyków nie pamiętam, ale jego pamiętam, taki przystojniaszek.
Pamiętasz, jakie on nam teatrzyki tam wyprawiał różne? Tak.
Ale co mi się podobał ksiądz, tak ładnie.
A wiem, gdzie, jakim tym stary proboszcz zajeżdżał autem i w którym miejscu stawiał, bo ja te auto oglądałem. Był to stary Moskwicz, ten taki garbaciutki, nie?
Mhm.
Koloru nawet pamiętam, błękitnego, niebieskiego koloru, taki blady niebieski kolor, jakby dżinsy, coś, o taki wypłowiałe dżinsy. Tego koloru i pamiętam tą deskę rozdzielczą i ten starszy już wtedy staruszek ksiądz, bo to była parafia w Lubrzy, przyjeżdżał tym, jak była ta remiza, to z drugiej strony remizy tak przy samej drodze i ludzie, ob...
Mężatka jest
nie było aut, obskakiwali po mszy cały, wszyscy tam.
No.
On zaciągał poznańskie.
Jak on mówił?
E, bo on
Jeszcze raz pokaż, jak on mówił.
I no z Poznania coś zaciągał, bo tak czułem jakiś akcent poznański.
No, był, był poznański.
No.
I co mówił o tym księdzu naszym Tomaszewskim, że mieszka i pracuje w Łodzi, w parafii Świętej Teresy na ulicy, jak to ten twój?
e, w Łodzi Świętej Tereski.
Nie wiem, nie pamiętam.
No to nazwisko, co ci mówiliśmy, K G B-owiec.
No, nazwisko.
A, no, na ulicy
K
Kopaczyński.
Kopaczyńskiej.
Kopaczyńskiego.
Kopaczyńskiego.
Kopaczyńskiego, no tak, żeby zapamiętać.
Ja mówiłam zapisać, panie.
To on pewnie staruszek już jest.
No nie, no by
siedemdziesiąt lat mówił.
Jeszcze nie, najpierw
około...
Jeszcze nie, bo najpierw grochówkę zjemy.
grochówkę.
Grochówka jest.
Groch, proszę ciebie,
A jak ty żeś mi kazał tu poganiać, jak ty nie poganiał, ty...
Nie, ja chciałem, żebyś syrenę.
No jak, jak ja wolno
Bateria.
No to ja właśnie mówiłem.
Ja ledwo mogłem się u- ustać na
Ale ona miała temperaturę, czy trochę oszukała?
Miała, miała trzydzieści osiem.
Bateria, tata.
Odwieź mnie na dworze.
Bateria.
No ja mówię, Kasia, to ty zostań w domu.
Mryga bat, nie?
Tu nas zostań w domu sobie leż, łóżko zrobione.
A ja mówię, to nie zostanie w domu. I będziecie jechać, to ją zabierzecie.
A szkoda, bo wczoraj przyjechały dziewczynki, przyszły do mnie.
No bo Telefon Wiesiek dał, bo że...
Były u mnie. Tak.
A Bożenka, weź przygotuj, bo on...
A ja piekłam w tym czasie tego, ja e, wiśnie
stoi, tutaj
Ale coś położyć, połóż coś.
myśmy kupiły. I wiśnie ja gotowałam.
Talerzyk albo coś. O to, to.
I wiśnie ja gotowałam.
No słyszałam. No właśnie.
A tego.
Witamy grochówkę, witamy.
O, grochówka.
Na tym.
Grochówka, grochówka idzie. O!
Kto gotował, kto kucharz?
Gienek, jego brat.
Nie, Gienka przy tym nie było.
A gdzie Gienek?
No to szefie, proszę
Nagraj, nagraj.
Nie, ja nam nalewać nie będę.
Nie? Czasami?
Boże, Maciek, nagraj, nagraj tu Maciek.
O, ale tutaj
Gienek już się przedstawia.
Boczku daliśmy, boczku.
Ale pachnie.
Nie, to boczku tam
To czekaj, od, od najstarszego chyba zaczniemy.
Ja na końcu.
Gienkowi najpierw.
To chyba ja najstarszy.
Bo Gienek zacznie, czekaj, jak Gienek zacznie pierwszy talerzyk, to on y, tego, my będziemy kończyć, a on już drugi będzie zaczynał.
Nie, babcia. Ojej, tu dla mamy.
A, dziękuję.
To byście mieli też grochówkę na obiad?
Dziękuję.
Siadaj bliżej, mama.
Ale pachnie.
Ja już siadłem.
Dwa kilo grochu.
Co mieliście na
Ojej, jej, takiej grochówki to nie pamiętam.
Takie
Chyba też jest.
Jeszcze takie nie jadłam
Są chyba.
Co? Proszę bardzo, łyżeczki. Czekaj, to na
Chleba
Powiem szczerze, to chyba, to chyba pierwszy raz robimy grochówkę.
Jest chleb, jest A, mobilizacja była, nie?
Ale- Ale, ale właśnie to, to tylko ze względu tutaj na tatę, żeby podjął taką inicjatywę i, i zmobilizował.
Jak ona pierwszy raz, to pachnie
Taki, o ten.
O, ten, o ten, o ten. O,
A jak jeżeli ma zapach, grochówka, to i smak będzie miała.
Ojej, patrz, chlebek się wysypał.
Ja to lasek, to nie
Kto chce chleb taki?
O taki, tylko.
A kto chce chleb jeszcze taki kwadratowy?
Taki jest też, oj, przepraszam. Ten jest bardzo
To nie szkodzi, to, to jest czysta trawa.
Już ci daję.
Jest sprawność kamerzysty?
Czy to nie jest czasem pierwsza gotowana zupa na tym naszym obozie? Czy już mieliście gotowane coś?
Nie, gotowanej zupy nie mieliśmy.
Widać, że dobry.
No, jedzcie na ten.
Tata, za sprawność kamerzysty zrobię.
Ale wie panie Eugeniuszu, ale chleb.
Sprawność kamerzysty.
Masz sprawność?
No co zrobię, nie? Zrobimy.
No, ty już jesteś, ja ci mogę już zaliczyć.
A jakie długo wilgotne są, nie, w ogóle się nie czerstwieją.
Na podłodze będziecie ten, tak?
Zbliżenie na grochówę?
Ja, harcerze. Nie słodka, miód w gębie.
O. Jest, grochówka.
Takiego męża mieć, to kierował.
Moja siostra się w tobie zakochała, ale jeszcze córka nie.
Dobra, ty siadaj, ty się, ty się, ty, ty siadaj.
Bo nie chcę być.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Panie Boże, pobłogosław nas i ten posiłek oraz tych, którzy go przygotowali, i naucz nas dzielić się chlebem i radością ze wszystkimi. Prosimy Cię
Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Smacznego teraz.
To ja zrobię falstart.
No.
Już wiem, o co spróbować. Czekajcie, Misiu, ja ci naleję. No,
No, siadaj, siadaj razem z nami.
Ja ci nalewam.
Eee, to jest tort pieczony na ognisku.
Nie wyciągaj, popatrz.
Nie ma wody gorącej.
A nie do końca.
Nie ma gorącej wody.
O, i teraz. O, widzisz, tak po troszeczku tylko.
No.
Do dna, do dna.
Do dna.
O,
Tak, tak. Też.
Skręć trochę, no jeszcze skręć. Skręć, już włączam.